Cześć, ja jestem Szymon i witam Cię na kanale Szkoła Wygrywania w kolejnym filmie z serii o realizacji celów. Oczywiście, jak to w serii, przedstawiam kolejne techniki realizacji celów, więc jak przedstawiana tutaj technika Ci nie podpasuje, to zawsze możesz sprawdzić inne, które mogą Ci tutaj pasować. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o kwestii motywacyjnej każdego celu, która sprawia, że jesteśmy bardziej wytrwali w realizacji celów, a jest nią nagradzanie się. Każdy z nas wie, że z naszymi celami przeważnie jest tak, że potrzebne do realizacji są wytrwałe i systematyczne działania, które przybliżają nas do celu. Dlatego jeśli przechodzisz do realizacji i masz określone działanie, to najprościej jest je realizować cyklicznie na zasadzie wytworzenia w sobie nawyku. A z nawykami tutaj już jest prościej. Nawyk działa automatycznie i bezwysiłkowo, dlatego warto pracować nad jego stworzeniem, by później on działał automatycznie. A najważniejszą i przez wszystkich pomijaną kwestią tworzenia nawyku jest gratyfikacja, czyli nagradzanie się. Bo schemat nawyku wygląda następująco. Jest bodziec, na bodziec jest reakcja, a potem na reakcję jest nagroda i reakcja mózgu na nagrodę. Czyli jeśli naszym nawykiem jest codzienne bieganie rano, to bodźcem może być cokolwiek. Powiedzmy ubranie się w ubrania do biegania. Czyli każdego dnia rano, jak wstajemy z łóżka, to automatycznie ubieramy się w strój do biegania. A reakcją ma być wyjście z domu i bieganie. Więc żeby to zrobić, powiedzmy, układamy sobie gotowe ubranie przy łóżku, na przykład na krześle stojącym przy łóżku, że jak wstajemy rano z łóżka, to pierwsze co widzimy to ubranie. No i po wyjściu z domu i bieganiu musi przyjść nagroda, bo nawyk nie wytworzy się, jeśli nie zaczniemy siebie nagradzać. Dlatego musimy wytworzyć nagrodę. A nagrodą może być cokolwiek. Przykładowo nagrodą może być wrzucenie do skarbonki powiedzmy jakiejś tam drobnej kwoty i w momencie, gdy uzbieramy konkretną kwotę, to zakupujemy sobie jakiś prezent jako nagrodę, którą lubimy. Na przykład można sobie kupić jakąś ulubioną przekąskę albo jakiś obiad, albo jakiś, jak w moim przypadku, na przykład worek kiwi. <laughs> Może być zaparzenie sobie super kawy. Możesz na przykład pozwolić sobie na cokolwiek. Możesz sobie kupić bilet do kina, możesz siebie sam skomplementować, możesz zagrać w ulubioną grę komputerową i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I takim sposobem, jak przez miesiąc czasu będziemy systematycznie dawać sobie bodziec i do tego nagrodę, to wytworzymy w sobie nawyk.
I potem już nie musimy marnować zasobów swojej silnej woli na wykonanie pracy, która już została w nas nawykowo wytworzona. Pamiętajmy tylko o tym, żeby siebie nagradzać, bo bez nagrody nie ma nawyku. I to było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Jeśli film dał Ci wartość, to zostaw coś po sobie, czy to łapkę, czy komentarz. Zapraszam też na moją stronę szkoła wygrywania kropka p l oraz na mojego Instagrama szkoła kropka wygrywania, gdzie wrzucam codziennie nową dawkę inspiracji. Dziękuję Ci za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!